Vlogmas dzień dwudziesty drugi. I siedzimy znowu w tym samym miejscu, w którym się wczoraj z Wami w sumie żegnałam. Dlatego, że dzisiaj rozpoczniemy wieczór w sumie od otwierania kalendarza adwentowego. W ogóle mam, miałam super dzień i jestem pełna energii, więc czeka nas, mam nadzieję, bardzo produktywny wieczór. Ale w ogóle mój głos wrócił praktycznie, więc pełnia szczęścia, jestem zdrowa i mam nadzieję, że nic już mnie nie dopadnie na święta, bo jest dużo pracy. Jest mniej niż czterdzieści osiem godzin do Wigilii, a my troszeczkę jesteśmy w proszku. Ale dzisiaj mamy zamiar to, temu zaradzić, bo przede wszystkim muszę zrobić bigos. Wiem, późno, nie będę gotować codziennie, ale mam nadzieję, że coś wyczaruję. Plus mam zamiar zrobić jeszcze te wolaje i może coś jeszcze. Wiem, niedużo, ale dla mnie to jest sporo. Zacznijmy jednak od kalendarza adwentowego. Glam Shop, dzisiaj jest dzień dwudziesty drugi i powiem Wam szczerze, że chyba się domyślam, co to jest. Już widzę tą dwudziestkę dwójkę, bo jak kupowałam ten kalendarz, to zerknęłam, zerknęłam, co jest w środku i pamiętam tylko tę jedną rzecz, że miała się znaleźć, a do tej pory jej nie było, więc wydaje, wydaje mi się, że to jest moja ulubiona gąbeczka Glam Sponge. Sprawdźmy. Sprawdźmy pudełeczko i co tam się znajduje. Nie ma zaskoczenia. Jest Glam Sponge, który swoją drogą uwielbiam i używam non-stop codziennie. Gąbka do nakładania makijażu na mokro jest najlepsza, więc cieszę się, że będę miała zapas. Jedna gąbeczka będzie w zapasie. Ja ją sobie na razie zostawię, widzicie, wkładam z powrotem, ale w święta to wszystko ogarnę. Pewnie tak i pewnie użyję tych kosmetyków. Może też Wam nagram mniej więcej moje wrażenia po pierwszym użyciu w czasie makijażu, rano, w sumie. Święta. Dlaczego nie? Dlaczego nie? Będzie dużo czasu wtedy. Więcej czasu wolnego. E, jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, czy oglądacie Wiedźmina, ale właśnie wyszedł Wiedźmin na Netflixie i mam taką ochotę obejrzeć, ale się powstrzymuję. Mówię, nie, nie Magda, jeszcze nie, jeszcze nie ma świąt. Święta sobie po prostu usiądziesz, odpoczniesz i będziesz oglądać. Dobrze. E, tym pozytywnym akcentem rozpoczynamy tego vlogmasa i idziemy gotować. I pewnie dzisiaj spakujemy prezenty. Zobaczcie, tutaj czekają. O, tutaj są prezenty dla Marcina, które muszę spakować dzisiaj wieczorem, bo choinka już jest. Jak widzieliście, wczoraj ją ubraliśmy. Jest przepiękna swoją drogą. I chcę położyć prezenty pod choinkę. Pod choinką, pod choinką, pod choinką. Tak. Dobra, lecimy gotować.
Bigos zrobiony. Ależ pachnie przepięknie. Dewolaje też są. Praca na dzisiaj zakończona. Jakie ciasto upiekłeś?
Nie wiem, co to jest. To jest chyba trzy bit?
Trzy bity upiekłeś?
Tak mi się wydaje, że to jest trzy bit.
A my trzy bita nie zamawialiśmy.
No nie wiem. A tamto co to jest? Tamto, tamto jest...
Na pewno nie.
Czy to jest Snickers?
Tu mamy Snickersa.
Nie, to będzie, to będzie Snickers.
Nie, tu mamy Snickersa z orzeszkami. To na pewno jest Snickers. Sernik. I jeszcze gdzie masz? Miałeś jeszcze Malibu mieć? Na pewno było Malibu. Vlogmas dzień?
dwudziesty trzeci.
dwudziesty trzeci. I proszę was...
Anitka, dwudziesty trzeci, nie trzeci.
Trzeci. I proszę was o to przepiękne ciasto na święta upieczone. Właśnie będziemy próbować, co takiego mamy. I między innymi, nie przez nas, i między innymi mami, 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 mamy Malibu, Snickersa, e, toffee i oczywiście klasyka sernik.
Pieczone. Sernik. Kosztuj.
Mmm. Mmm. Takie jak u mamy.
Prawie.
Mhm. Weź Malibu, daj mi posmakać. Bo jestem ciekawa, no.
Malibu? Ja widelczyka.
Się boję, że to będzie największy niewypał.
A, coś myślę, że, że zmienisz zdanie.
Jak myślisz? Zobaczymy.
Ale koszlawo. Dużo kremu.
Mhm.
Mm. Dobra.
Inne trochę.
Trochę kojarzy mi się z takimi ciastami właśnie na weselach.
Mhm.
Takie, takie na maksa sklepowe takie.
No. Mhm. Ale czasami lubię takie ciasto. Dobrze.
Zjemy do końca.
Mhm. Bardzo dobre.
Ale
Bardzo dobre.
nie jest.
No. Jest godzina przed dwudziestą drugą, a my dopiero zabieramy się do pracy. Zostało nam mniej niż osiemnaście godzin do wieczerzy wigilijnej, dziewiętnaście, więc niedużo, a jest co robić. Marcin na dole dzisiaj gotuje, ja mu później, jeśli naprawdę jeszcze pomogę. Taki jest plan, bo ja wczoraj ugotowałam bigos i dewolaje, już Wam o tym opowiadałam. Mamy w zamrażarce um, pierogi, które mama zrobiła, mamy krokiety i mamy Gołąbki. Więc Marcinek robi sałatkę jarzynową, rybę po grecku, jakieś kotlety mielone. Później Wam pewnie pokażę. A ja przyszłam na górę, bo będę tutaj ogarniać. Chcę przede wszystkim ogarnąć biuro i beauty room, żeby to wyglądało bardzo ładnie, schludnie i wszystko było na swoim miejscu. W sypialni niestety łóżka jeszcze nie mamy, bo nie dotarło, nie dotarło i nie dotrze na święta, więc musimy to jakoś przeżyć. Nie będzie źle, więc w sypialni mam zamiar y, poukładać po prostu wszystkie pudła, dopóki tego łóżka nie będzie, to będzie nam służyć ten pokój jako taka kreciarnia. Ale po świętach zaraz postaramy się coś ogarnąć, jakąś komodę, szafki nocne, łóżko, wiadomo. Dobrze, to otwórzmy kalendarz adwentowy. Jak na prawdziwy vlogmas przystało, na samym początku otworzymy kalendarz z Glam Shopu. Muszę Wam szczerze powiedzieć, że trochę jest mi smutno, że po raz przedostatni otwieramy ten kalendarz razem, wspólnie i ogólnie otwieram te okienka, bo jest naprawdę świetny. Ja jestem z niego zadowolona i cieszę się, że na niego się zdecydowałam. Mówię Wam to po raz kolejny, to jest dwudziestka trójka, a jutro czeka nas dwudziestka czwórka. Zobaczcie, jak pięknie wygląda to, to okienko, to pudełeczko. Ale zacznijmy od dwudziestki trójki. Widzicie, jeszcze paznokci też nie mam ogarniętych, ale jutro mam to zamiar zrobić. Więc otwieram pudełeczko. Jest tutaj coś większego. Bronzer! Tak, brakowało nam jeszcze bronzera. Mamy chłodny bronzer, który prezentuje się o tak. Jest naprawdę chłodny, ciemny. No, ciekawy produkt. Bardzo się cieszę, że jest bronzer, bo jak dobrze pamiętacie, był róż, był rozświetlacz, a bronzera nam brakowało do kolekcji, więc powinnam się w sumie tego domyślić, że będzie bronzer w którymś z pudełeczek. I mam nadzieję, że będzie się dobrze rozcierał. Chętnie go przetestuję, wypróbuję. Więc Glam Shop, good job. Teraz przyszedł czas na oficjalne świąteczne sprzątanie, a do tego sprzątania będzie mi to, będą mi towarzyszyć w sumie vlogmasy, które muszę ponadrabiać, pooglądać. Mamy już internet, więc mogę to zrobić i na pewno nie będę się nudzić. Widzicie tę górę ubrań? Zaraz będę ją składać i chować do szafy. Ale to nie jest wszystko, jest tego o wiele, wiele więcej. Tutaj obok walizki czekają dwa prezenty dla Marcina, które mam zamiar dzisiaj też spakować. Przepiękny papier, kupiony jakiś czas temu w Aździe. Jest bardzo świąteczny, a choinka już ubrana, więc mogę dzisiaj położyć moje prezenty pod choinkę. Tak to wszystko wygląda przed. Prawie dwie godziny później tak wygląda ten pokój po. Nasza sypialnia, która jeszcze sypialnią nie jest, bo jak widzicie brakuje tutaj łóżka, ale na nie pewnie jeszcze troszeczkę poczekamy. Więc wszystkie pudła, jakiekolwiek mamy z przeprowadzki i co nam zostało posegregować, znajdują się właśnie tutaj. Jest tutaj mnóstwo papierów do przejrzenia, dużo butów, jak widzicie jest tych pudełek sporo, walizki do schowania I e, nie jest źle, można wejść, jak widzicie, jest miejsce. I zostało to tylko przejrzeć, posegregować i znaleźć im odpowiedni dom, odpowiednie miejsce. Jestem zadowolona. Progres jest całkiem spory, reszta pokoi wygląda o wiele lepiej. Teraz będę je e, sprzątać. Znaczy się tylko kurze, odkurza, odkurza kurza, zetrę kurza, odkurza i będzie można świętować. A, jeszcze muszę posprzątać łazienkę. A jaka jest godzina? Godzina pierwsza trzydzieści. Ale najpierw zapakuję prezenty. Zobaczcie, przygotowałam sobie talerzyk, bo Marcin powiedział, że będę mogła spróbować kotlecika i sałatki jarzynowej.
Ale się nagrywaj.
Jest sałatka jarzynowa, czyli jest bardzo dobrze. Marcin działa na dole, ja działam na górze. Dziękuję. Ekstra. A w tle słyszycie oczywiście suszarkę, bo jakby inaczej u nas pranie się robi. Non stop. Tak, Marcinku? No. To Marcin gotuje, ja próbuję. Życzcie mi smacznego. Nie ma to jak o drugiej w nocy zjeść sobie coś. A później idę dalej sprzątać. Ja mam bardzo ważny jeszcze plan dzisiaj do wykonania. Jak widzicie, papieru dekoracyjnego mi nie brakuje, jest tego dość sporo. Ostatnio kupiłam trzy nowe rolki w Aździe. Te oto tutaj i są po prostu przepiękne. I dzisiaj użyję, podejrzewam, tego i tego, bo będą mi idealnie zgrywać się z choinką. E, ładnie wyglądają, są takie delikatne, ale i świąteczne. E, zabieram się za pakowanie. Prezenty spakowane, więc kolejne zadanie odhaczone. Muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona, chociaż naprawdę ja mam dwie lewe ręce, jeśli chodzi o takie rzeczy. A tu proszę, nie wygląda to aż tak źle. Myślę, że miało na to wpływ to, że to były kartony i takie kartony dość łatwo zapakować. Niemniej jednak jestem zadowolona. Jest godzina prawie trzecia, za dziesięć trzecia rano. Myślę, że chyba daruję sobie dzisiejsze odkurzanie, sprzątanie, wycieranie kurzy. I umyję tylko pędzle, wykąpię się i pójdę spać. A jutro rano, przed południem, posprzątam te wszystkie pokoje, posprzątam łazienkę. Już tak wiecie, zrobię bardziej świąteczny klimat, wymienię wszystkie ręczniki, ściereczki na świąteczne i wtedy zaczniemy przygotowywać się do wieczerzy, gotować, rozgrzewać I usiądziemy i będziemy odpoczywać. Nie mogę się już tego doczekać. W tym momencie myślę, że się z Wami żegnam. A jutro, dzisiaj będę jeszcze nagrywać, więc niedługo też coś się pojawi na kanale z naszej Wigilii. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że macie cudowne święta spędzone z rodziną w miłej atmosferze i jesteście zadowoleni z tego, jak Wasze święta wyglądają. Życzę Wam wesołych świąt, udanych świąt. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa!